trzy jeden niby, ale to mam wrażenie nie był wcale bardzo łatwy mecz, nawet jeżeli popatrzy się na wyniki poszczególnych setów.
Można powiedzieć, witamy w playoffach. No, całkowicie inne, inne podejście wszyscy mają. Dzisiaj Kluczbork postawił nam wysoko poprzeczkę. Co prawda wyniki setów przez nas wygranych może tego nie odzwierciedlają, ale, ale po, po meczu sporo nerwowości u nas na początku i, i, i dużo błędów na kontrze i niewykorzystanych okazji.
Mm, no właśnie, ty tę okazję wykorzystywałeś, troszeczkę sobie poatakowałeś, to chyba dobry mecz pod tym względem.
Tak, dwa razy to, to już dużo. Trzy, przepraszam, trzy to już dużo dla rozgrywającego atakować, więc... A ja lubię, także...
No właśnie, dziś przyjęcie nie było tak imponujące jak w poprzednich meczach, to pewnie trochę utrudniało ci pracę.
No, to znaczy przyjęcie wydaje mi się, że nie było aż takie złe. Wydaje mi się, że najgorzej zagraliśmy na lewym ataku i, i w kontrze. Ta kontra, nawet z, cyfr, z czystych cyfr w drugim secie przez nas przegranych, na piętnaście okazji w kontrataku wykorzystaliśmy dwie. I pięć oddaliśmy, trzy poprzez błąd, dwie poprzez zablokowanie e, naszego atakującego, więc to naprawdę sporo.
No ale chyba też, jeżeli szukać plusów w tym meczu, to na pewno takim jest fakt, że i Jakub Wachnik, i Jakub Ziobrowski dostali dłużej szansę i mam wrażenie, że udźwignęli oczekiwania.
Tak, tak. E, nasz syberyjski niedźwiedź przebudził się po czteromiesięcznym śnie, także fajnie, fajnie go zobaczyć e, i e, przede wszystkim w takiej dyspozycji. Kuba, Kuba Ziobrowski, on na treningach pokazuje dobrą dyspozycję, e, także tutaj nie miałem żadnego zdziwienia.
No właśnie, Kuba, pierwszy raz w dłuższym wymiarze od dłuższego czasu i fenomenalne liczby, niebagatelny też wpływ na grę. Szacunek za to, jak ty koncentrację utrzymywałeś przez ten czas, kiedy mniej cię było na boisku.
Dziękuję bardzo za miłe słowa. Tak, cieszę się, że mogłem dzisiaj wejść i pomóc drużynie wygrać ten mecz. Na pewno dzisiaj się grało bardzo ciężko. Przeciwnik postawił, postawił mocne warunki. Myślę, że większość meczu kontrolowaliśmy przebieg tego meczu. No ale było też kilka takich sytuacji, gdzie, gdzie wkradły się jakieś głupie błędy, no niepotrzebne, niepotrzebne końcówki.
No właśnie, niepotrzebne końcówki. Czym rywale główną presję na was wywierali?
Myślę, że nie, no myślę, że no na pewno zaczęły się play-offy, więc to gramy praktycznie od nowa.
Psychicznie?
Tutaj już nie ma jakichś potknięć, tylko kto wygrywa, idzie dalej, więc no, musimy utrzymać pełną koncentrację i dać siebie wszystko w każdym meczu.
A przeciwnik nasz no, nie ma praktycznie nic do stracenia i ryzykuje zagrywką, gra ofensywnie w ataku. No i czasami się to udaje.
Czy po tym meczu masz jakieś przypuszczenia, jak może wyglądać rewanż w Kluczborku? Będzie łatwiej, trudniej, jak to oceniasz?
Myślę, że na pewno będzie trudniej. Tam jest specyficzna hala i na pewno tutaj chłopaki z Kluczborka się łatwo nie poddadzą.
Wrażenie, panie trenerze, że wynik taki, jaki był tutaj potrzebny, a więc zwycięstwo, które jakby w lepszej pozycji przed rewanżem stawia LUK Politechnikę Lublin, ale już na przykład statystyki nieco gorsze niż choćby w ostatnim starciu fazy zasadniczej. Jak należy to rozumieć?
No na pewno tak. No, też y, trudno grać takie mecze jak z Bydgoszczą codziennie, bo tam zagraliśmy rzeczywiście na bardzo niskim procencie błędów, y, bardzo dobrze w każdym elemencie, bardzo dobrze zagrywką. Y, natomiast y, dzisiaj tutaj trzeba oddać honor też zespołowi z Kluczborka. To nie jest tak, my żeśmy zagrali słabsze spotkanie zdecydowanie, tu, tu, tutaj nie ma dwóch zdań. <clears throat> Natomiast zespół z Kluczborka zagrał bardzo dobry mecz. Naprawdę było ich bardzo trudno złamać zagrywką, bardzo dobrze przyjmowali, grali odważnie zagrywką, grali bardzo odważnie w ataku. Mieliśmy spore problemy gdzieś z, z przełamaniem ich, nawet chociażby ten ostatni set, który wygraliśmy, ktoś popatrzy na sam suchy wynik do osiemnastu, to, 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 to też oglądając ten mecz, to dopiero gdzieś tam właśnie w, w, w połowie seta żeśmy gdzieś ich do, do, dopiero przełamali. Tak oni grali naprawdę bardzo dobrze. My mieliśmy ogromny problem dzisiaj ze skończeniem kontr. Graliśmy blokiem, wyblokiem, obroną, natomiast kompletnie nie radziliśmy sobie z kontrami. Były momenty, że robiliśmy więcej szkody atakiem na kontrze niż, niż pożytku i to, to, to był dzisiaj na pewno taki nasz duży, duży, duży problem. Natomiast ja się bardzo cieszę z doskonałego wejścia i Kuby Wachnika, i, i, i Kuby Ziobrowskiego, bo to na pewno są zawodnicy, którzy dzisiaj nam bardzo mocno pomogli w odniesieniu zwycięstwa.
No właśnie, a zgodzi się pan trener, że po tym drugim secie kluczowe było dla losów całego meczu to, że udało się w trzecim od razu jakoś nacisnąć na rywali, bo miałem wrażenie, że oni się rozpędzali w tym drugim secie i mogli gdzieś odlecieć.
No tak, na pewno, na pewno to było ważny, ważny element, natomiast po wygraniu tego seta dość zdecydowanie zespół z Kluczborka nie położył się na parkiecie i tam chyba do, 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 nie, do, tak jak mówiłem, do, dobrze ponad połowę seta, praktycznie tam był punkt, dwa punkty, dwa punkty różnicy i, i dopiero w końcówce raz, że udało nam się zagrać spokojniej na kontrze i zdobyć parę, parę punktów i zagrać też skutecznie blokiem, bo mówię, mieliśmy dzisiaj tylko, tylko sześć bloków i chyba trzy, trzy chyba w drugim secie i w, i w tym ostatnim, bo a tak dwa sety żeśmy mieli kompletnie Kompletnie bez bloku. To też, te, te, też świadczy o dobrej grze Kluczborka, ale też, no, że my też mamy rezerwy.
No właśnie, mówi Pan o rezerwach. Czy taki mecz, kiedy rywal się postawił, udało się odnieść zwycięstwo, on będzie mógł pomóc w kolejnych meczach fazy play-off, troszeczkę uspokaja, pozwoli popełnić mniej błędów w kolejnych meczach?
Znaczy na pewno, na pewno taki mecz, myślę, że nam pomoże, gdzie musieliśmy wygrać po naprawdę ciężkiej walce. Bo tak jak tu jeszcze trzeci raz podkreślę, że te wyniki w setach naprawdę nie, nie oddają tego, co się działo, e, działo na, na boisku. Zespół z Kluczborka nam bardzo wysoko postawił poprzeczkę. E, To też na pewno pozwoli im grać jeszcze skuteczniej we własnej hali, więc my musimy się przygotować na jeszcze trudniejszy mecz, na, trudniej, na, na trudniejszy rewanż i przede wszystkim my musimy poprawić swoją, swoją grę w każdym elemencie.